Guild Wars jeden to gra, w którą nigdy nie było dane mi zagrać. Produkcja, która swoją premierę miała, gdy ja kończyłem sześć lat, a mój czas pochłaniało inne M M O, które nie dość, że po części było darmowe, to w naszym pięknym kraju miało status jednego z najpopularniejszych. W tamtym też okresie moje serce było kupione przez inne M M O, w które bardzo chciałem zagrać, ale wykupienie abonamentu było dla sześciolatka bramą nie do przeskoczenia. Dlatego jedyne co mi zostało to pożyczanie od kolegi Warcrafta trzy i wielokrotne przechodzenie kampanii podstawowej oraz dodatku, czy budowanie swoich map. Nie dziwi mnie więc, że z serią Guild Wars spotkałem się po raz pierwszy podczas premiery drugiej części tejże produkcji, gdy już poznałem smak World of Warcraft. Bo jakimś cudem moja mama, którą serdecznie pozdrawiam, kupiła mi Battle Chesta z pierwszym dodatkiem, gdzie bonusowo był jeden miesiąc gry, które oczywiście skonsumowałem co do minuty, wiedząc, że to jedyny miesiąc, w którym będę mógł zagrać w tę grę. No tak, nie powiedziałem mojej mamie, że za WoWa płaci się co miesiąc. Wracając, od Guild Wars dwa dość szybko się odbiłem, ale nie dlatego, że tam główne nastawienie na ulepszanie naszego bohatera było uwarunkowane bronią, którą nosimy, bo to całkiem ciekawa mechanika, tylko szybko dochodzimy do momentu, w którym buildy się wyczerpują. Odrzucił mnie system progresji i levelowania, bo absolutnie nie ciekawiło mnie chodzenie do tych złotych serc i wykonywanie zadań w stylu zbierz marchewki czy kopnij grządkę i zabij robaczka. Sam system, gdzie gra zmuszała nas do eksploracji, był dla mnie czymś ciekawym, bo za dzieciaka popełniałem ten błąd, gdzie chciałem zrobić wszystko na sto procent, w sensie questy i inne aktywności. I tutaj możemy zaczynać o Guild Wars jeden, w które żałuję, że zagrałem. Dopiero teraz. Sam fakt, kilka razy już miałem w głowie pomysł, że może kupię i spróbuję. Ale pamiętając, jak wyglądało Guild Wars dwa, gdzie ostatnio coś pogrywam i z innym nastawieniem bawię się dużo lepiej, robiąc tylko to, co chciałbym tam robić, to w tamtym okresie myślałem, że te dwie gry są dosyć podobne. A to duży błąd. Dlaczego jednak stwierdziłem, że kupię i zagram? No jest taki jeden streamer, jeden jedyny, którego nawet systematycznie oglądam. No wiecie, ten taki dziad z wąsem, co mówi innym, jak mają grać. I właśnie z inicjatywy Kiszaka, który stwierdził, że wraz ze swoją społecznością wróci do Guild Wars jeden, żeby trochę wskrzesić tego starego M M O S-a, ja także postanowiłem, że spróbuję swoich sił.
Patrz, ile jest ludzi. <laughs> Co ty gadasz?
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
I tak, Kiszak został wspomniany w materiale. Pamiętając, jak to było w przypadku mojego filmu o Remigiuszu Maciaszku i recenzjach i tym, jak recenzje są źle robione, tak teraz, jak już Kiszak został wspomniany w moim materiale, spodziewam się ciekawych komentarzy, bo żebyście nie zapomnieli, to proszę, tak, też mam wąsy, też je kręcę. Pamiętajcie, że wasze komentarze, czy są to komentarze pochlebne, czy są to komentarze krytyczne, czy nawet te chamskie, to one budują mi zasięgi, także śmiało piszcie i będzie mi bardzo miło, bo skoro wąsy skopiowałem od Kiszaka, to tak samo możecie mi teraz powiedzieć wprost, że Zakola skopiowałem od Remigiusza Maciaszka, albo lepiej, będzie to bardziej związane z ludologami, prawda? Arkadikus. Zacznijmy w końcu z tymi Guild Warsami, bo niby jest to M M O, ale wcale nie musimy grać z innymi graczami, więc trochę się to gryzie z konwencją. Z drugiej jednak strony ja nie jestem społecznikiem. Kocham gry M M O, ale wolę w nie grać sam ze względu na to, że większość mojego życia byłem osobą giga nieśmiałą i aspołeczną. Zaczynając grę od dodatku Prophecies, spośród wszystkich klas wybrałem tę, którą uwielbiam, chociaż granie magią nigdy nie szło mi dobrze, czyli nekromantę. Ale te Guild Warsy mają cudowną mechanikę drugiej klasy, to znaczy, że chodząc po startowej lokacji, takim trochę Rookgaardzie w Tibii, dostajemy zadanie, żeby sobie taką wybrać. I tutaj mamy pełną dowolność. Chcecie grać Hunterem magiem? Nie ma problemu. Nekromanta healer? Proszę bardzo, chociaż jest to trochę dziwne. Jako że ja tej gierki nie ogarniam i nie mam pojęcia, co mogłoby być tu turbo dobre, chciałem po prostu zrobić coś, co sprawi mi satysfakcję przy pierwszym podejściu do tej produkcji i wybrałem połączenie nekromanty nastawionego na magię krwi, czyli wysysanie życia z oponentów, i wojownika. Więc chciałbym zbudować tę postać na takiego lekkiego tanka, który będzie mógł się samoistnie leczyć, mimo że sam wojownik może się leczyć, ale w dodatku będę mógł wysysać życie z wrogów, no i przy okazji chciałbym jeszcze zadawać jakieś konkretne obrażenia. Jak wyjdzie? Przekonam się pewnie, gdy znajdę idealne połączenie czarów. No właśnie, czary. Wcześniej mówiłem, że Guild Wars dwa kładzie nacisk na bronie i rotowanie nimi w trakcie walki, co zmienia nasz zestaw umiejętności. W Guild Wars dwa jest trochę bardziej klasycznie. Mamy tutaj umiejętności, które dostajemy wraz z wykonywaniem niektórych zadań, bądź możemy wyciągnąć je z elitarnych przeciwników, zabijając ich i wyciągając czar za pomocą itemu. Do tego jeszcze nie doszedłem, ale tak przynajmniej tę mechanikę rozumiem. Progresja też jest ciekawa, bo wiele gier z gatunku Action R P G czy M M O przyzwyczaiło nas do zadawania milionów czy miliardów obrażeń. Tutaj to wygląda zupełnie inaczej, bo nigdy takich liczb nie wykręcimy. Leveli jest tylko dwadzieścia, a resztą naszej mocy zajmuje się gear, który nosimy, oraz punkty umiejętności, które z tego co widziałem możemy nawet dostać z zadań, chociaż nie wiem, do jakiego etapu jest to możliwe.
O fabule nie powiem nic, bo zaczynając grę nie interesowała mnie ona praktycznie wcale, ale myślę, że za jakiś czas sobie o tym pogadamy, bo gra mi się tak dobrze, że nie chciałbym tego pominąć. Guild Wars jeden to coś, czego brakowało mi przy tych wszystkich fast-paced gierkach M M O, gdzie pasek umiejętności jest wypełniony trzydziestoma skillami, z których używasz maksymalnie siedmiu. Ale jak działa M M O, w które możemy grać sami? No bo wiadomo jest to, że w grze są instancje, a samemu to raczej się na nie nie pójdzie. Ogólnie wychodząc z miasta, granie solo ma stosunkowo mało sensu, bo potwory zbierają się najczęściej w grupach i istnieje duże prawdopodobieństwo, że dostaniemy srogi oklep. Dlatego przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Przed wyjściem z miasta stoją sobie najemnicy z każdej grywalnej klasy, których możemy sobie dobrać do naszego składu i z ich pomocą możemy na spokojnie kosić przeciwników. Guild Wars to typowe klasyczne M M O i chociaż jest już na wymarciu, to od tych dziewiętnastu lat serwery wciąż stoją i możecie w nie śmiało zagrać. Na Steamie w letniej wyprzedaży jest dostępna trylogia za dwadzieścia osiem złotych, więc to tak naprawdę grosze przy ilości godzin, które możecie tam spędzić. A póki ilość graczy się zwiększyła, to warto sobie pograć. Myślę, że za jakiś czas, gdy pogram trochę więcej, skończę pierwszy dodatek, to pogadamy sobie o czymś więcej niż takich pierwszych wrażeniach. Zbliżamy się do tysiąca subskrybentów, więc jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, to zachęcam do kliknięcia i do dyskusji w komentarzach, bo jeśli graliście w Guild Wars jeden, to chętnie poczytam, co tam macie do powiedzenia. A, no i pamiętajcie, wąsy i zakola. Trzymajcie się.